Poza przygotowaną kadrą, dobrą kadrą, naprawdę wykorzystanie sprzętu znacznie wzmacnia skuteczność formacji. Sprawna, skuteczna, nowoczesna to takie zawołanie, które w Straży Granicznej jest charakteryzujące to, czym zajmuje się Straż w roku 2015. Ale to też trzy słowa, na które bardzo ciężko pracowaliśmy jako formacja i jednym z tych wątków jest właśnie zastosowanie nowoczesnych technologii. W latach 2009-2015 udało nam się przeprowadzić bardzo wiele zmian. Pierwsze to zmiany dotyczące ustaw, a więc nowych zadań. Tych związanych ze zwalczaniem nielegalnej migracji, tych związanych z handlem ludźmi, ale także tych, które wejdą po 27 września, a więc po podpisie prezydenta mówiącym o zacieśnieniu współpracy Straży Granicznej z wojskiem w zakresie ochrony nienaruszalności polskich granic. Decyzja pana prezydenta o podpisaniu tej ustawy i prace parlamentu mówią o tym, że rzeczywiście uzyskujemy nowe zadania. Tym samym możemy powiedzieć, że koncepcja 2.9-2.15 została zrealizowana. W lipcu tego roku Minister Spraw Wewnętrznych zaakceptował propozycję zmian formacji na lata 2016-2022. Ona przygotowuje formację do tych zagrożeń, które aktualnie mamy okazję i rozpoznawać, i które zwalczać, ale ona także zakłada kontynuację procesu koncepcji technicznego wsparcia związanego z ochroną granic. To w tej koncepcji zawarliśmy nowe rozwiązania, to w tej koncepcji proponujemy stosować nowe technologie, to w tej koncepcji mamy pewne doświadczenia, którymi chcielibyśmy się podzielić nie tylko ze służbami ochrony granic, ale wszystkimi służbami, które w nowoczesnych technologiach widzą swoje szanse i możliwości wykonywania zadań. W roku ubiegłym odbyła się pierwsza konferencja Inteligentne Granice, ta, na której pokazaliśmy to, co stosujemy, bądź wspominaliśmy o tym, co chcemy zastosować. Od samolotów, wieże, bezzałogowce, przez po nowoczesną optoelektronikę, systemy teleinformatyczne. W roku 2016 w konferencji, którą planujemy w październiku, która odbędzie się dzięki uprzejmości Zarządu Targów Warszawskich tutaj w Warszawie, chcielibyśmy już podzielić się doświadczeniami, które mamy z tych nowych rozwiązań, ale także porozmawiać o tym, co te nowoczesne technologie niosą. To są samoloty, to są bezzałogowce, to są wieże, to są urządzenia perymetryczne, to jest bardzo wiele nowoczesnych rozwiązań. Zmieniliśmy strukturę straży. Zdecydowana większość funkcjonariuszy wykonuje zadania na granicach zewnętrznych. Zmieniliśmy zadania, wiemy, jak ważna w tego typu działalności jest zdolność i umiejętność wykorzystywania nowoczesnych rozwiązań, które niesie i świat, i życie. I właśnie na taką konferencję Państwa zapraszam. Na takiej konferencji chciałbym, żebyśmy o tym porozmawiali i w czasie tej konferencji bardzo chętnie podzielimy się doświadczeniami i być może utwierdzimy się albo nie, czy jesteśmy sprawną, skuteczną, nowoczesną formacją.